Cześć ludzie, z tej strony SiemaMappers, witam was chyba w ostatnim filmu o Fidrka, bo to już jest nudne, więc Fidrek zaczął u mnie robić posty, bo najwidoczniej nie ma lepszych rzeczy do roboty, tylko robienia postów o mnie i mówienia, jaką kurwą jestem życiową. Czekajcie, wejdźmy sobie na kanał Fidrka. Fidrek, no to już jest nuda, już tam byliśmy 70 miliardów razy. Ten film pod wyświetlenia, widzicie to? Ten film pod wyświetlenia. Tutaj ogólnie w tym poście typek mówi, że usuwam komentarze! Usuwam komentarze, bo tak. Szczerze tak, bo później tam z Fidrkiem pokażę, że no usuwam komentarze, bo żeby nie było tak, że są dwie strony konfliktu, jakieś inne duperele jebane. Pisze mi tu, że jakiś beautiful list, co to w ogóle jest? Pisze w tym poście, że usuwam komentarze, mutuję ludzi i blokuję, by nie mogli już więcej pisać. I to jest śmieszne, bla bla bla. No i okej, no, usuwam komentarze. Wiecie się jakie, bo na przykład jak typek napisze 7 razy zabij się, to jeden raz wystarczy i taki komentarz zostawiam. No ale zwykle na ogół zostawiam komentarze, w których mnie wyzywają, żeby takiego typka przypiąć, żeby mieć z typa bekę. Szybko, czekajcie, szybko wbijemy sobie na YouTube Studio, wejdziemy sobie w komentarze, no i tutaj możecie zobaczyć, że o, czajnik, i tutaj kurwa zaczyna się Josenem, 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 szczerze nawet nie wiem, co to znaczy, ale to jest spam. No ale jeśli takim wielkim problemem jest usuwanie spamu, no to zostawię, bo wielki Fidrek będzie miał problem. Tam jakieś inne duperele, spierdalaj, no typowo. Nie umiesz tak robić takich rzeczy, jesteś idiotą, bla bla bla. SiemaMappers niszczy wszystko. Co tu jeszcze dalej? Załaduj się. Dalej, dalej. Coś tu jeszcze było, jak dobrze kojarzę. Uff. Czekajcie, nareszcie mapping, husarz, pamiętam jak to się pruł. Cytat, dawaj part trzeci, zajebiste. Na razie wziąłem 14, bla bla bla.
Czekajcie, szukam więcej takich jakichś skurwysynów, bo jak kojarzę, było ich trochę. Tutaj dopierdol go. Widzicie? Oni, moi sami widzowie, kurwa, proszą o to, żebym robił o was filmy. No kurwa. Co ja powiedziałem w ogóle teraz? Nie wiem. Debilu, wejdź na orać pole. Bez przekleństw to nie to samo. To jest ten film, w którym tam zrobiłem to na spokojnie. I tam jeszcze dalej było. Ale nie wiem, czy chcę się dokupywać do screenów sprzed kurwa 5 dni. Bo to by trochę zajęło, a mi trochę zależy na czasie. Oto Fidrek oczywiście pisze, że usuwam komentarze bez powodu, bo... No bo jego powodem jest to, że hej, no, żeby, no wiesz, usuwasz komentarze, no usuwasz połowę komentarzy, żeby nie było tak, że większość moich ludzi jest po mojej stronie. Jebać, że na jakieś 30 komentarzy po mojej stronie jest jeden komentarz po jego. O kurwa. Bo pieprzyć logikę i to, że nie wiem, typo może na przykład cię okłamać, a ty to łykasz jak dziewięciolatek, w którym jesteś. No i tam ogólnie piszę jakieś inne mercypały. Piszę tam, że ja w ogóle zacząłem tą dramę, bo anime. <laughs> Ja pierdolę, jakim pierdolniętym trzeba być? Jakim? Była, ludzie w komentarzach piszcie. Jaka normalna osoba by zaczęła dramę tylko dlatego, że miał na statusie, Fidrek, jak dobrze kojarzę, jebać anime. No i okej, później miałem jebać Fidrka przez miesiąc, ale co to ma do rzeczy? Dosłownie jakakolwiek osoba mogła też dać jebać Fidrka, ale nie. To akurat SiemaMappers zrobił i akurat SiemaMappers na mnie zrobił film, to to trzeba wykorzystać jako argument. Jebać to, że jakby to byłaby zupełnie jakaś inna osoba, to by to nie miałoby nic wspólnego z tym. No ale jak SiemaMappers. SiemaMappers to miał, no to pewnie nagrał te filmy, bo tak. No w ogóle pierdolić przekaz moich filmów, w których mówiłem, dlaczego robiłem te filmy, dlaczego macie go nie oglądać. Ale nie, pieprzyć logikę, pieprzyć logikę, pieprzyć w ogóle cokolwiek. Najlepiej powiedzieć, że zrobiłem to wszystko, bo anime. Co kurwa? On jest jakiś pierdolnięty. Ale no nie zdziwcie się, jak Fidrek będzie dalej pisał posty w stylu, że no, SiemaMappers ma ból dupy, robi film, żeby powiedzieć, że nie, że zaprzecza, no bo pieprzyć logikę i pieprzyć prawdę, pieprzyć prawdę. Czekajcie, muszę się napić.
Dobra, wróćmy do Discorda, bo widzicie mi tutaj cały czas jakieś myrcypały pisze. No i tam ogólnie napisałem, <laughs> zacząłem się tak bekę mieć z niego, że fajnie, że usuwam komentarze. I bardziej wszystkie komentarze mam, bo po co bym miał usuwać komentarze, jak komentarze dają mi rozgłos, wiecie, większa szansa na główną. Po co bym miał samemu sobie przeszkadzać? Chyba nie jestem pierdolnięty, tak jak on. Dwie osoby mu zgłosiły, że usuwam komentarze. Dwie. U mnie pod filmami chyba było ile? Około 10, 12 i dwie osoby. Dwie osoby to jest większość dla niego z 10. No, żeby nie było tak, że większość moich widzów, znaczy, że moich widzów jest mniej niż twoich. Dwie osoby. O czym on pierdoli? On umie liczyć? No bo dwie osoby to jest więcej niż 10. No, dać ci dowody. No i dałem tu 4 screeny, że nie usuwam i że zostawiam. Te screeny są by the way przed tym, jak on zrobił te posty, oprócz tego jednego. No i piszę, że usuwam połowę. By the way, połowa to są dwie osoby. Jak widzieliśmy z tej analityki tam, no ogólnie połowa to są dwie osoby z 10, matematyka. Tu mu piszę, że po co bym miał usuwać połowę, a nie wszystkie, no bo jak już mam pozbyć się hejtu, to chyba w 100%, a nie kurwa w 50%, no. No chyba nie jestem pierdolnięty, a po drodze czemu miałbym się tego pozbywać? No i teraz dobra, bo ta połowa, której nie usunąłeś, jest z ostatniej chwili, 8 godzin temu, z ostatniej chwili, i się dowiedziałeś, że śmieje się z usuwania, 11 godzin temu. No. I tutaj piszę, że niech napiszą z mniejszą ilością przekleństw, bo jak wiecie, jak napiszecie coś w stylu kurwa pierdol się jebany mercypałe jebany kurwa pierdolony chuju usuń kanał chuju jebany, to ci YouTube usunie komentarz, no ale lepiej powiedzieć, że to ja usuwam komentarze, bo tak. To przestałeś wtedy. No, przestałem. No i wtedy mówię mu 11 godzin temu, post 4, co kurwa? Bo ogólnie też napisałem post u Fidrka i po 5 minutach on zniknął, więc on też usuwa komentarze, bo jebać to, że pewnie YouTube usunął, bo napisałem jedno przekleństwo. No ale od razu winy nie zwiniałem na Fidrka, bo nie mam kurwa 5 IQ. Niech, no, mój kolega napisał, że bez przekleństw. Po. I jakie ma na to dowody? Komentarza nie ma i po prostu powiedział, no nie było przekleństw, to ja też mogę tak kurwa powiedzieć i co? No i też nie masz jak się bronić, bo ktoś ci tak powiedział. No kurwa, logika. Dwie osoby do niego przyszły i powiedziały, no, usuwa on komentarze. Dobra, jaki masz za tym dowód? Nie ma tego komentarza! Dobra, to z taką logiką mogę powiedzieć, że ej, Ukradli mi Lamborghini. A jaki jest na to dowód? Tego Lamborghini nie mam. Kurwa mać, on jest jakiś pierdolnięty. On jest głupszy od kogokolwiek, kogo spotkałem. Słuchajcie, osoby, które nie zdały, moi przyjaciele, którzy nie zdali klasy, są mądrzejsi od niego. Kurwa mać. I teraz nawet pewnie myślicie sobie, no ale ten film jest for fun. Nie. Teraz, dobra, przyznam wam się. Wszystkie moje filmy nie są kurwa for fun, one są na serio. Jeśli taka osoba ma mi pisać, że ja usuwam komentarze, bo jakiś chuj mu powiedział, że usuwam komentarze, to ja się kurwa chcę przyznać, że wszystkie moje filmy nie są for fun. Tak, pierdolę kurwa to, pierdolę to. Już mam wyjebane kurwa bronienia się, pierdolcie się wszyscy kurwa. No, a ktoś mi powiedział, że usuwasz, to usuwasz, bo pieprzyć logikę. Też ogólnie mówi mi, że blokuje osoby. No ale jak mi typo właśnie spami, kurwa, jakieś JOSM, kurwa, chuj wie co to znaczy, i mi spamią, to niech się kurwa nie dziwi, że ich kurwa blokuje, no bo słuchajcie, czy wy byście, jakbyście robili streama, powiedzcie, macie 10 osób, robicie streama i nagle takie coś kurwa widzicie na czacie, czy wy co byście zrobili? Ja kurwa normalnie po prostu blokuję. Znaczy na początku daję muta, a jak dalej kontynuuję, to daję bloka, bo kurwa nie chcę mieć syfu na kanale. No i później piszę, że to nie ten. Później w ogóle jakiś Katie Official, kurwa nikt go nie kojarzy. Haha, ale śmieszne, nie wiem czy wiesz, ale ja go znam prywatnie. Chuj, no i o to kurwa chodzi, no. Ten typek mógł mu nakłamać kurwa dosłownie wszystko, a Fidrek mu uwierzy, bo się znają prywatnie. Ja pierdolę, naprawdę, kurwa mać. No i dlatego, kurwa, powinieneś mieć więcej IQ niż 7, bo właśnie uwierzysz swojemu koledze, że no, usuwa komentarze. Jaki dowód mam na to? No, bo jesteśmy przyjaciółmi. I ja bym cię nie okłamał. Jezus święty, ja już mam dość tego YouTube'a. Ja chyba usunę kanał, bo to już jest żart. Weź nie ściemnaj. BLB. Po co bym miał usuwać komentarze, się pytam. A potem by ludzie patrzyli na ciebie, że każdy jest po twojej stronie. Dlatego nie usunę wszystkich komentarzy, żeby byli osoby, którzy nie są po mojej stronie. Ale usunę połowę komentarzy, że niby nie po mojej stronie, ale po mojej stronie. No ale są komentarze, że nie są po mojej stronie. No ale co w ogóle? Kurwa, co ma piernik do wiatraka? Co?
Ja pierdolę, ja już nie mogę. No i on tu pisze, bo jak zauważyłem, że się wyśmiewam, przestałeś to robić. Kiedy są komentarze przed tymi postami, on tego nie umie zrozumieć. Komentarz sprzed 11 godzin to jedyny, który zostawiłeś. Kiedy ich było, większość komentarzy było sprzed tego. Aż czekajcie, aż tu pokażę, o 9 godzin temu, 20 godzin temu on mówił, że no przyjąłem z prawdopodobnego spamu. A chcecie zobaczyć, co jest w prawdopodobnym spamie? Ja wam pokażę coś kurwa w prawdopodobnym spamie. Ja wam teraz kurwa pokażę coś w prawdopodobnym spamie. Da. Tu są trzy. Tu są trzy, okej. I dobra, okej. I wchodzimy, komentarze. Nadal są trzy. Wiem, bo nic nie zmieniałem. Wchodzę i patrzcie. Ja używałem sub za sub, ale się do tego przyznaję. No nie wyzywa mnie, no ale też nie robi, no ale też nie spam. Hej, a czemu UK była w sojuszu z Francją, a Francja nie była w sojuszu z UK? To w ogóle nie rozumiem, bo odpisałem mu, a później YouTube to wziął do spamu. Co? No i komentarz. Fajny film, sub i like, zapraszam do siebie. To też nie jest zbytnio spam. Gdzie tu są komentarze takie typowe spamerskie? Bo ja nie widzę żadnych. Od której godziny to było? Od godziny, równej godziny nic się nie zmieniło. Nic nie usunąłem, nic nie zrobiłem. Bo nie mam po co, nie mam żadnego dobrego argumentu albo powodu, żeby to robić. Po tym jak się wyśmiewałem, no bo w ogóle kurwa pieprzyć kurwa czas, że te komentarze są sprzed posta. On mówi mi, że zacząłem usuwać te po poście. O co w ogóle chodzi? To chyba powinno być tak, że powinienem usunąć te sprzed posta i zostawić te po poście, że niby przyszli z twojego posta, no ale tego nie zrobiłem, więc co? I się pytam, jakie ma na to dowody. No i napisał, że aha, no to widać, że go nie usunąłeś, bo był przeciwnik w odpowiedzi. I co to kurwa ma do rzeczy? Dobra, typek napisał coś i ktoś mu odpowiedział. No to się nie liczy, bo odpisał mu ktoś. Co to kurwa jest za logika, ludzie? Ktoś mu odpisał, to się nie liczy? On jest jakiś pierdolnięty. Bo pieprzyć logikę. No Dawidus napisał, że nieprawda. A, to ten komentarz się nie liczy, bo jakiś Dawidus napisał, że nieprawda. Ja pierdolę, ile ten film ma minut? 15 minut, Boże święty. Będę miał co na jutro wstawić, bo w poniedziałek Manhunta chcę zrobić.
Więc jak ludzie widzą, że są przeciwnicy tego, no to kurwa pomysł. No, bo jak jest przeciwnik przeciwnika, to to się już nie liczy. Pod jego postami wypiszecie mu, że to nikogo nie obchodzi i że ten film jest pod wyświetlenia. No to jego post się nie liczy. No bo moi widzowie pisali mu, o co kurwa chodzi? No bo pieprzyć logikę. Jak jest typo i ma przeciwnika, to on jest jebnięty, logika. I on kurwa się do tego przyznał. Ja... Tutaj nic nie ma edytowanego. Nic. On się przyznał do tego, że jak jest przeciwnik, jak jest przeciwnik i mój typo napisze do niego coś, to to się już wtedy nie liczy, bo on jest... Bo jeśli mój widz napisze do jakiegoś mojego przeciwnika cokolwiek, jak napisał nawet ok, to to się nie liczy, bo jest jebnięty. Logika. Ja pierdolę. No i on tu pisze, że obrażam wszystko, że robię to pod wyświetlenia, kiedy mi widzowie dosłownie prosili o drugi, trzeci part, czwarty film. Akurat o filmy memowe nikt się nie prosił, ale po prostu je zrobiłem, bo żeby się ludzie pośmiali. O, szczerze nawet nie powinienem robić tego filmu, bo czemu mam się tłumaczyć przed jakimś dzieckiem, że usuwam komentarze, przed nikim się nie muszę tłumaczyć, no ale haha, wyświetlenia, no bo wszystko robię pod wyświetlenia. Ja pierdolę, kurwa. Teraz cokolwiek zrobisz na YouTubie, to jest pod wyświetlenia, no bo pieprzyć logikę. No, to, że komentarze bez sprzeciwu i komentarze napisane, które mogłyby przekonać widza, i takie bez wyzwisk usunąłeś. No, tak. Tylko szkoda, że dosłownie moi widzowie piszą dosłownie, jak zobaczę, że jakiś typ napisał, piszą dosłownie po sekundzie, bo moi widzowie, nie jak twoi, są aktywni na moim kanale, no i czytają komentarze. Na twoim kanale nie są zbytnio aktywni, wiem, no ale u mnie wiedzą i widzą, więc szybko piszą odpowiedzi. Więc ten argument też kurwa jakiś spierdolony z dupy. No i mówię, że nie ma żadnych argumentów, że cokolwiek usuwałem, oprócz tego, że jakiś przydupas mu powiedział, że usuwałem. No i później mi mówi, że o, promo od Dronka dostałeś, bo przed chwilą mówiliśmy o tym, że usuwam komentarze, teraz, że o, moje zasięgi zaczęły być większe od proma Dronka. Kiedy dostałem jakieś 10 subów, czy tam 20, nawet nie wiem. Kiedy on też dostał promo od Dronka. A chcę wam przypomnieć, że to promo od Dronka było na Dronizji, a promo dla niego było na filmie, więc...
No i tutaj mówi, że jakiś gaming, potem 600 sam uzbierał. Kiedy już wiecie, w moich filmach powiedziałem, wiecie, uzasadniłem, dlaczego to są proszone suby. Wiecie, że no fajny film, ocenisz mój kanał. Już to ogarnęłem, więc nie ma tutaj tego tłumaczyć jeszcze raz. Od proma 60 subów, tak. Aż wam kurwa wejdę na Social Blade'a. Aż wam wejdę na Social Blade'a, patrzcie to. Z maja. 42. Filmik od Ronku był pod koniec maja. Logika. Bo lepiej nakłamać. Tutaj mówi, że po wsumowaniu subów z wszystkich miesięcy na Social Blade masz 100 subów, więc coś nie tak. Pieprzyć to, że w czerwcu, nie, pod koniec czerwca nie miałem nawet 100 subów. Czekajcie. Chyba, jak dobrze kojarzę. Czekajcie, nie, nie ten przycisk. Czekajcie, czekajcie. Tu pokażę. Czekajcie. O, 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 o. Dopiero 7 lipca wbiłem 100 subów. Po filmu z Dronkiem 86 z 67. 15 subów. Do 6 lipca. O, przepraszam, do 23 lipca miałem 100 subów. Piękna manipulacja, Fidryk. Naprawdę piękne manipulowanie faktami. Bardzo kurwa piękne, ale wystarczy lekki research i jesteś już po tobie. Bo no, na twój 9-letni mózg to jest za dużo, żeby wejść na historię moich subskrypcji. Dobra ludzie, to tyle z tego filmu. To już chyba będzie ostatni filmik o Fidrku, więc jeśli naprawdę, naprawdę on coś musi serio odjebać totalnie, żebym zrobił kolejny filmik o nim. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Cześć!